Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante.
Hej, kora. Santi, Santi.
Esta es mi vida caminando por cadera.
Hello, mordy, jestem Marcin i Filip.
Esta es mi vida encima de la arena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante.
Dzisiaj zrobimy ognisko.
Yo quiero tus manos y quiero tu risa.
Rozmawiam lepiej śniegu.
Yo quiero, tú quieres, tú quieres bonita, tú quieres mi seña. Es un acento de cadera, siento en mi cadera. Te quiero en mi barco, tú quieres pistola. Te quiero mi chica, yo quiero las olas.
Hello, mordy, patrzcie na to.
Tú quieres mi seña, tú quieres estar en mi cadera, siente mi cadera. Es amar, es pasional, es pasional y te va a gustar. Es pasional y te voy a amar.
Czekaj.
Yo tengo mi precio, es puro interés. Estoy tranquila caminando por ladera. Son las chicas en arena, cosa buena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante. Esta es mi vida caminando con cadera.
Pa.
Esta es mi vida en la cima de la arena.
Ej, pa, to podlanie.
Y si te digo que esta noche soy tu amante,
Patrzcie, mordy, idziemy tam.
Ja.
adelante, va pa'lante.
To jest Filip. Elo. A tu Marcin, elo. Robimy dzisiaj coś niespodziewanego. Ognisko, bo nam jest kurwa zimno. Co zrobić? Mam dzisiaj kurde chyba 8 stopni, ale gówniany. Patrzcie, jak się zrąba na niebo. Można nie się wykupkać. Patrzcie, sterta gówna. Tam się Mariusz zesrał. Patrzcie, jakie gówno. Kurde, kurczak 2,20 kosztuje tyle. W waszych domach tyle nie można kosztować, kurde, kurczaczek. Chałupa za 2, kurde, 50. Patrzcie, kurde, jak ładnie. A to jeszcze, kurde, idę z mordą. Elo! Czekaj, się przywitamy. Jestem Marcinek, a to jest Filip. Widzieliście go, morda. Kurde. A my idziemy sobie zrobić, kurde, ognisko.
Kurde, ci pokażę te moje brokuły. Kurde, ja pokazywałem.
Nie no, z ogniskiem żartujemy, nie będziemy rozpalać.
No ja.
Ja z kolegą będziemy. Gdzie ty biegniesz, kurde? Mordo, wracaj! Najlepiej braka bierze i gówno. Ma to w dupie. Pokaż, pokaż, jak go rozwalasz.
Kurde.
Patrz, jak go rozwalę piętą. Ładny. Kurde. Gleba i zginiesz. Kurde, umiesz, dawaj go, dowal. Dowal go, kurde, buraka nie umiesz. Albo daj go jakoś wyrzuć.
Umiem.
Patrzcie, kurde, jak Marcinek to wypieprzy. Bo kurwa, burak umie latać. 3,20. <clears throat> Kurwa. Szczerze przeklinam, bardzo przepraszam. Ja chcę tego mieć.
No po prostu lubimy. Nie, nie no, lubimy tą wioskę. Ja tu jestem kilka lat. A to morda co to kurde, kopie normalnie buraka. Dobra, niedługo będziemy kończyć, bo idziemy kurwa sobie połazić.
Ale bardzo mało procent.
No i teraz mi padnie telefon, jak wiecie. Dobra. Czekaj. Chodź do mnie.
Da.
Mówi Marcin i...
Kurwa.
No.